Witam wszystkich widzów Tajemitów. Patrząc na naszą historię, utwierdzamy się bezwzględnie w przekonaniu, że kiedyś dawno, dawno temu istniały cywilizacje, które żyły razem z przybyszami z kosmosu, którzy byli na Ziemi przelotem lub też osiedlali się korzystając ze swojej technologii, która dla nas do dzisiaj jest nieznana. Pozostawili po sobie znaki, które są jednoznaczne, a nieprzyjmowanie ich może świadczyć tylko o celowym gmatwaniu historii albo strachu przed powaleniem i tak kulawego religijnego dogmatu. Owe znaki są wszędzie, a większość z nich można znaleźć w całej Ameryce Południowej. Do całej tej niesamowicie tajemniczej kolekcji należy dołączyć miejsce, które zwane jest Toro Muerto. O Toro Muerto wiadomo dzisiaj tyle, że to zbiór starożytnych petroglifów, który znajduje się na peruwiańskiej pustyni przybrzeżnej. Petroglify znaleziono w prowincji Castilla w regionie Arequipa w Peru. Do tej pory sklasyfikowano 3000 skał, na których znajdują się petroglify wytworzone rękami cywilizacji Wari. Cywilizacja ta rozwijała się w południowo-środkowej części Andów i na nadmorskim obszarze współczesnego Peru. Cywilizacja Wari rozwinęła się około 500 roku naszej ery. Była silna i ekspansywna. Zdominowała większość terytorium wczesnej kultury Moche, a później Chimu. Uważa się, że przyczyną było nawrócenie religijne, szerzenie się wiedzy rolniczej lub podbój militarny. Militaryzm i związane z nim zagrożenie oraz przemoc konsekwentnie odgrywają rolę w ekspansji i utrzymaniu starożytnych imperiów, a Wari nie jest wyjątkiem. Dowody na przemoc obecną w kulturze Wari są najbardziej widoczne w mieście Conchopata. W wyniku wieków suszy kultura Wari zaczęła podupadać około 800 roku po Chrystusie. Archeolodzy ustalili, że miasto Wari zostało dramatycznie wyludnione do roku 1000 naszej ery, chociaż nadal było okupowane przez niewielką liczbę grup potomków. Ci potomkowie opowiadali dziwne historie o zniknięciu ludu. Mówiono, że odeszli wraz z istotami z nieba. Budynki w Wari i innych centrach rządowych miały celowo zasłonięte drzwi, tak jakby Wari mieli zamiar wrócić pewnego dnia, kiedy wrócą deszcze. Jednak zanim to się stało, Wari zniknęli z historii jak przysłowiowa kamfora. Współczesne odkrycie Toro Muerto nastąpiło w 1953 roku. Potem w 1972 roku udawały się tam różne wyprawy, ale raporty z tych wypraw w dziwny sposób nie docierały do opinii publicznej. Ginęły gdzieś w przepastnych biurkach tak zwanych specjalistów. Przez prawie 20 lat, mimo odkrycia Toro Muerto, tajemnicze odkrycie ponownie powoli ulegało zapomnieniu, gdyby nie fakt odnalezienia na tym terenie tajemniczych petroglifów.
Samo miejsce, gdzie umieszczono petroglify, jest bardzo dziwne i tajemnicze. Znajduje się ono w południowej części Peru, w prowincji Castilla, na wysokości około 600 metrów nad poziomem morza. Rozpościera się nad rzeką Majes, która majestatycznie wpada do Oceanu Spokojnego. Teren ten był zielony i przyciągał dosłownie swoimi wibracjami Indian na długo przed panowaniem Inków. Nie wiadomo, co sprawiło, iż dzisiaj ten teren zmienił się prawie w pustynię przepełnioną niezliczonymi rysunkami, które mogą stanowić jakąś opowiedzianą ludzką ręką historię, która miała miejsce w czasach prehistorycznych. Po bliższych badaniach przez radiestetów okazuje się, że cały ten teren, na którym znajdują się tajemnicze rysunki, jest pokryty prądami tellurycznymi. Pewna grupa uczonych twierdzi, że prądy te to wymysł domorosłych popularyzatorów przeróżnych nowoczesnych nauk czy też fantastów, ale są to tylko docinki między naukowcami, gdyż zwolennicy teorii prądów tellurycznych są w stanie udowodnić swoją wiedzę nie tylko za pomocą urządzeń technicznych. Prądy telluryczne to zjawisko związane z elektromagnetyzmem. Ów elektromagnetyzm jest ściśle związany z przewodnictwem Ziemi na danym terenie bogatym lub też nie w wodę. Negowanie istnienia prądów tellurycznych akurat tutaj jest nie na miejscu, bowiem tematem tym zajmują się od dawna najpoważniejsze instytucje nauk w Stanach Zjednoczonych, Rosji i Niemiec. Nie wiadomo, kim byli artyści sporządzający tak ogromnych rozmiarów dzieło. Jedno jest pewne. Oglądając te rysunki należy zmienić swój sposób postrzegania ludzi zamieszkujących te tereny. Bezwzględnie da się tutaj wyczuć pewnego rodzaju energię. Nie przez przypadek Toro Muerto leży na jednym z boków czworokąta, który łączy Cuzco, Tiahuanaco, również Nazca i Toquepalę. Owe miejsca też przejawiają odpowiednie promieniowanie telluryczne wskazujące na sieć podziemnych tuneli, o których wspominaliśmy w naszych wcześniejszych filmach. Toquepala jest w tym miejscu szczególna, bowiem znajduje się w niej zasobna kopalnia miedzi. Na ścianach szybów tej kopalni odkryto podobne rysunki do tych z Toro Muerto. Najciekawsze jest to, że rysunki te badane węglem C14 mają 3500 lat. Co za tym idzie, lud Wari, który dramatycznie zniknął z Toro Muerto do 1000 roku naszej ery, musiał być poddany na wpływ jednej wspólnej ogromnej kultury, która rozwijała się w Peru przynajmniej od 3,5 tysiąca lat przed naszą erą. Przemawia za tym jeszcze jeden fakt. Tiahuanaco, a dokładnie Brama Słońca, posiada płaskorzeźby, które przedstawiają wirakoczów o czterech palcach oraz szereg istot ludzkich z głowami ptaków lub posiadających skrzydła. Oczy tych istot przypominają kosmitów. Co ciekawe, są identyczne jak oczy w kaskach istot z Toro Muerto.
To jeszcze nie wszystko. Podobieństwo tych kosmitów potwierdza się na ceramice i tkaninach odnalezionych w Nazca. Same gigantyczne rysunki w Nazca również przypominają te w Toro Muerto. Idealnie potwierdzić się tutaj może opowiadanie Białego Niedźwiedzia, które mówi o katastrofie Kaskary i przetransportowaniu latającymi tarczami ludzi z różnych plemion. Plemiona te pochodzą z jednej centralnej cywilizacji, natomiast były podzielone ze względu na tereny, jakie zamieszkiwały. Nosiły różne nazwy przyporządkowane naturze. Przykładowo mogło to być plemię Czerwonej Małpy. Latająca tarcza, która ratowała to plemię, przewoziła je z tonącej Kaskary na płaskowyż Nazca w miejsce, gdzie na ziemi widniała podobizna małpy. Był to sposób porządkowania transportu ratowniczego ludów z tonącej Kaskary. W jednym z naszych filmów znajdziecie, drodzy widzowie, opis walk między spokojnymi plemionami z Kaskary a sąsiadującej Atlantydy, który zna z przekazów ustnych szaman indiański Biały Niedźwiedź. Wiadomo, że kiedy istniały już rysunki z Nazca, Toro Muerto należało do Inków. Wybitny kronikarz Fernando de Montesinos twierdzi, że plemiona Wari zamieszkujące Toro Muerto żyły tu na długo przed potopem. Na podstawie przekazów inkaskich wyliczył panujących 104 królów, których panowanie objęło około 4000 lat przed naszą erą. Oczywiście twierdzenie to wywołuje liczne i poważne spory na ten temat. Na rysunkach w Toro Muerto odnaleźć można postacie ludzkie, humanoidalne oraz znaki i symbole, nad których znaczeniem głowią się po dziś dzień naukowcy. Oprócz postaci na rysunkach znajdują się linie geometryczne, symbole gwiazd, zwierząt, ptaków i co ciekawe gromad gwiazd umieszczonych gdzieś w przestrzeni kosmicznej. Ogólnie naukowcy podzielili rysunki na cztery podstawowe grupy. Pierwszą grupę stanowią postacie bardzo uproszczone w tworzeniu. Przedstawione są zaledwie za pomocą kilku kresek. Są one podobne stylem do rysunków z Tassili w Afryce, z jaskiń w Europie, z Polinezji i z Ameryki Północnej i Południowej. Grupa druga to sylwetki ludzkie, które są już bardziej bogate w twórcze linie. Zastanawia fakt, że całe ciało jest jakby na drugim planie, a na pierwszym wyeksponowane są narządy człowieka takie jak serce, wątroba, organy trawienne, a nawet dwa układy krążenia, czyli układ krwionośny i wodonośny, czyli limfatyczny. Trzecia grupa jest już zdecydowanie bardziej dynamiczna od wcześniejszych i wydaje się, że przedstawia się ją tutaj jako grupę zdobywającą. Ale to jest trudno powiedzieć, bo istoty ludzkie umieszczone są zarówno wśród zwierząt, jak i dziwnych skrzydlatych postaci.
Czwarta grupa jest zupełnie odmienna od pozostałych trzech, gdyż skupia się jakby na tych istotach latających. Widać je już z bliska. Mają na głowach kaski. Są inne z postury, a wyeksponowane aż czasami nadto kaski świadczą o tym, jakby artyści celowo chcieli podkreślić tą część, zwracając uwagę na pozaziemskie jej pochodzenie. Całość rysunków, które da się ująć chronologicznie, stanowi jakby pewną historię. Widzimy na początku rolników, pasterzy, myśliwych, wszystkich przy codziennych scenach z życia. Wszyscy używają tutaj narzędzi. Widać lance, pałki, lassa czy też bolasy lub proce. Na rysunkach widać tętniące życiem sceny z wioski. Co ciekawe, nie ma na rysunkach żadnych krwawych scen, nie ma bitew, nie ma ofiar z ludzi, nie ma krwawych polowań. Życie na terenie dzisiejszego Toro Muerto widać kwitło bez żadnej przemocy i bez przelewu krwi. Nie ma co tutaj budować sztucznych podwalin, na których wzniesie się historię owych rysunków, a nie daj Bóg ich interpretacji. Przekaz, jaki by nie był, czy historyczny, czy z kosmosu lub ku potomności, ma być prosty, zwięzły i jasny w pojmowaniu. Ludzie nauki lubią budować teorie, które w dziwny sposób morfują na przestrzeni czasu w ich prywatną prawdę. Myślą, że takie odkrycie jak choćby w Toro Muerto to encyklopedia ówczesnej wiedzy zawierającej wszystkie tajemnice ówczesnej cywilizacji. Zapominając o prostocie przekazu, budują skomplikowane teorie, zaprzęgając do tego wszelkie dostępne środki, siły i moce. Gdyby w taki sposób Jezus Chrystus z Nazaretu przekazywał swoim uczniom i zgromadzonym ludziom wiedzę, to z pewnością robiłby to do tej pory, oczywiście nie korzystając z pomocy aniołów, Boga Ojca czy też Ducha Świętego. Na rysunkach jasno widać, że w pewnym momencie życia kultury Wari pojawili się przybysze z kosmosu lub jacyś przybysze z głębin Ziemi. Być może rysunki przedstawiają proces przerzutu plemion Wari do Ameryki Południowej z czasów katastrofy kontynentów Kaskary i Atlantydy. Jedno, co wiemy dzisiaj na pewno patrząc na owych kosmitów, to to, że nie mogli oddychać naszym powietrzem. Polska grupa badaczy tych rysunków zwraca uwagę na to, że sklasyfikowana grupa druga rysunków może wskazywać na narządy kosmitów przedstawionych w czwartej klasyfikacji. Mało tego, Polacy zwrócili uwagę, że rysunki te można odczytać w spa. Wtedy utworzy się nam opowieść o przybyłych z gwiazd kosmitach, ich budowie ciała, kontaktu z ziemianami, wspólnym życiu, być może genowej adaptacji do warunków ziemskich i życie na Ziemi.
Jest to dzisiaj najbardziej pociągająca historia, gdyż wiąże się z początkiem naszego powstania tutaj na Ziemi. Najstarsze teksty przecież mówią o tym, że jesteśmy potomkami istot przybyłych z kosmosu, których statek kosmiczny przemierzający wszechświat uległ awarii. Wówczas, aby ratować załogę i pasażerów, wybrano Ziemię na awaryjne lądowanie. Awaria była tak poważna, że udało się tylko posadzić prom na Ziemi. Statek matka spłonął w atmosferze ziemskiej. Prom, rozbijając się na planecie, nie miał już ponownych szans na start. Założono kolonię i rozpoczęło się zasiedlanie planety. Czy tak było naprawdę? Nie wiadomo w 100%, ale 60 przemawia za tym, że tak. Cóż, jeżeli mógłbym się wypowiedzieć na ten temat jako lektor kanału Tajemity, to osobiście wolę być potomkiem walecznej kosmicznej rasy przemierzającej niezmierzone przestrzenie w kosmosie, niż mieć za potomka orangutana czy też szympansa. W imieniu redakcji dziękuję za oglądnięcie i wysłuchanie naszej produkcji. Wszystkiego dobrego i zapraszam na następne odcinki.